Crime+Investigation Polsat. Produkcja oryginalna. Zapraszamy na podcast Najgorsze zbrodnie Anglii. Zrealizowany na podstawie kryminalnych serii dokumentalnych, które możecie oglądać w telewizji Crime and Investigation Polsat. W sierpniu dwa tysiące dziewiątego roku życie czterdziestosiedmioletniej Carol Jarvis zmieniło się diametralnie. Choroba przykuła ją do łóżka, a dla jej męża Harry'ego Jarvisa stało się to okazją do rozpoczęcia podwójnego życia. W ich domu zamieszkała jego kochanka, Rita. Kilka tygodni później Carol zmarła w niewyjaśnionych okolicznościach, a śledczy stanęli przed trudnym zadaniem ustalenia, co się wydarzyło i czy Harry oraz Rita mieli w tym swój udział. Policja szybko skupiła swoje podejrzenia na Harrym Jarvisie, ale zebranie wystarczających dowodów, by go oskarżyć, było trudne. Prokuratorzy mieli wątpliwości, czy mają wystarczające podstawy do oskarżenia. Sprawa Harry'ego Jarvisa z września dwa tysiące dziewiątego roku była jedną z tych, które na długo zapadają w pamięć. Harry Jarvis nie był człowiekiem, którego można by uznać za idealnego męża. Kiedy poznał Carol, pracował jako kierowca autobusu w Londynie. Carol była zwyczajną dziewczyną z południowo-zachodniej dzielnicy Balham, z silnym londyńskim akcentem, podczas gdy Harry wyróżniał się swoim nieskomplikowanym i luźnym podejściem do życia, które często manifestował poprzez nadużywanie alkoholu. Jego nawyk codziennego spożywania niemal całej butelki whisky budził niepokój rodziny Carol, która była przeciwna ich związkowi. Pomimo sprzeciwów ze strony bliskich, para niedługo po poznaniu pobrała się. Carol urodziła trójkę dzieci w krótkich odstępach czasu, co sprawiło, że znalazła się w sytuacji, w której była zupełnie zależna od męża. Gdy ich najstarszy syn był jeszcze w podstawówce, rodzina podjęła decyzję o przeprowadzce z Londynu do Szkocji. Bathgate, z dala od zgiełku Londynu, stało się ich nowym domem. Rodzina zamieszkała w jednej z dzielnic położonych na północ od centrum miasteczka. Carol szybko zaaklimatyzowała się i znalazła swoje miejsce w lokalnej społeczności, angażując się jako zastępowa drużyny zuchów i poświęcając się opiece nad dziećmi. Podczas gdy Harry był często nieobecny, Carol wypełniała tę pustkę, skupiając się na wychowaniu dzieci. Była idealną matką.
Harry z kolei był w zasadzie gościem w domu. Praca jako kierowca autobusu pochłaniała go na tyle, że większość obowiązków domowych spadało na Carol. Była niezwykle zaangażowaną matką. Często organizowała przyjęcia, na których wszystkie dzieci otrzymywały prezenty. Dosłownie jakby miały urodziny kilka razy w roku. Z zewnątrz wszystko mogło wyglądać idealnie. Z Carol, szczęśliwą matką i żoną oraz z dziećmi otoczonymi miłością. Czy jednak naprawdę tak było? Carol, oddana matka i żona, ślepo zakochana w Harrym, nie mogła zauważyć, że Harry prowadził podwójne życie. Czasami Harry znikał na kilka dni, co rodzina nazywała epizodami. Już wtedy jego syn Graham, choć był jeszcze mały, zaczął zastanawiać się, dokąd jego ojciec jeździ i co robi w czasie tych tajemniczych wyjazdów. Harry Jarvis miał za sobą kryminalną przeszłość. W Anglii był skazany za oszustwo i kradzież. Był patologicznym wręcz kłamcą, a swoje umiejętności wykorzystywał i rozwijał podczas małżeństwa z Carol. Jego zachowanie w domu było nieprzewidywalne. Dużo pił, co sprawiało, że rodzina nigdy nie mogła być pewna, czego się po nim spodziewać. Gdy był w dobrym humorze, potrafił być wesoły i towarzyski. Ale kiedy wypił, stawał się drażliwy i nieobliczalny. W dwutysięcznym roku, kiedy Carol miała zaledwie trzydzieści osiem lat, zachorowała na poważną chorobę zwyrodnieniową mięśni. Choroba ta zmusiła ją do poruszania się na wózku inwalidzkim, a także uniemożliwiła dalsze zajmowanie się rodziną. Harry, widząc stan zdrowia żony, postanowił rzucić pracę, aby móc opiekować się nią przez całą dobę. To był zaskakujący i pełen empatii ruch z jego strony. Rodzina zaczęła doświadczać problemów finansowych, utrzymując się wyłącznie z renty chorej Carol. Początkowo Harry dobrze radził sobie z opieką nad żoną, mimo że było to wyzwanie, szczególnie biorąc pod uwagę, że musiał zajmować się również dziećmi. W oczach Carol Harry stał się bohaterem. Poświęcił dla niej czas, rzucając pracę i wydawało się, że jest najbardziej troskliwym mężem na świecie. Carol była wdzięczna i w pełni mu ufała. Gdy stan Carol się pogorszył i została przykuta do łóżka, Harry zyskał więcej swobody niż kiedykolwiek wcześniej. Żona straciła nad nim całkowicie kontrolę i była od niego w pełni zależna. To właśnie wtedy w jego życiu pojawiła się Rita Heister.
Poznali się na internetowym portalu randkowym, gdzie Harry szukał partnerki seksualnej. Myślał, że Rita jest zamożna, a jej życiowe wybory sprawiły, że w momencie poznania Jarvisa była praktycznie bez grosza i de facto bezdomna. Harry szybko dostrzegł w sytuacji Rity nadarzającą się mu okazję. Wiedział, że potrzebuje dachu nad głową i kogoś, kto się nią zaopiekuje. Wówczas Jarvis zaproponował jej niezwykłe rozwiązanie. Rita miała zamieszkać w szopie w jego ogrodzie, zaledwie kilka metrów od domu, gdzie leżała niepełnosprawna Carol. W tym prowizorycznym lokum Harry umieścił materac, miskę, ręcznik i inne podstawowe rzeczy, a Rita zgodziła się na takie warunki. Harry widział w Ricie sposób na spełnienie swoich pragnień. Już w dwa tysiące ósmym roku Harry Jarvis nie krył swojej niewierności. Regularnie kontaktował się z innymi kobietami online i często znikał na kilka tygodni. Chociaż Carol nie podobało się to, co robił jej mąż, tolerowała jego zachowanie. Starała się chronić dzieci przed tym, kim naprawdę był ich ojciec, jednocześnie próbując utrzymać rodzinę w równowadze emocjonalnej i chronić Harry'ego przed złymi opiniami ze strony rodziny i sąsiadów. Dla Grahama, syna Harry'ego, Rita była pierwszą osobą, o której wiedział, że ma romans z ich ojcem. Początkowo wydawało się, że Rita jest nawet bogata. Odziedziczyła bowiem znaczny majątek po śmierci swojego ojca. Jednak szybko okazało się, że nie potrafi nim zarządzać. Pochodziła z arystokratycznej rodziny i była przyzwyczajona do luksusu, ale jej lekkomyślność w wydawaniu pieniędzy doprowadziła do tego, że stopniowo traciła swoje bogactwo. Rita była naiwną i bezbronną osobą, która nie umiała zadbać o siebie. Harry Jarvis doskonale wiedział, jak manipulować i kontrolować takie kobiety. Zanim poznała Harry'ego, Rita była dwukrotnie zamężna. W miarę jak traciła swój majątek, przeprowadzała się do coraz skromniejszych domów. Kiedy spotkała Harry'ego, mieszkała już w komunalnym bliźniaku. Romans między nimi szybko się rozwijał, a Rita była zakochana i gotowa na wszystko, aby być blisko Harry'ego. Choć jej znajomi ostrzegali ją, że związek z Jarvisem może nie być najlepszym pomysłem, Rita ich zignorowała i zaangażowała się w ten związek z całym sercem.
Przeprowadziła się do Szkocji, aby być bliżej Harry'ego. Początkowo wynajęła pokój w pensjonacie, ale koszty były zbyt wysokie. Wówczas Harry zaproponował jej prowizoryczne mieszkanie w szopie w swoim ogrodzie. Szopa znajdowała się zaledwie pół metra od okna salonu domu, w którym jej kochanek mieszkał wraz z rodziną. Była na tyle mała, że materac, który w niej umieścił, wypełniał niemal całe wnętrze. Głowa śpiącej Rity znajdowała się zaledwie sto dwadzieścia centymetrów od miejsca, gdzie w swoim łóżku leżała niepełnosprawna Carol. Co dziwne, sąsiedzi wiedzieli o tej nietypowej sytuacji. Widzieli Harry'ego i Ritę razem i byli świadomi, że Rita mieszka w szopie. Nawet jego dzieci wiedziały, że w szopie obok ich domu mieszka kochanka ojca. Mimo to Rita zgodziła się na ten absurdalny pomysł, wierząc, że to poprowadzi do trwałego związku z Harrym. Wierzyła, że jest to droga, którą muszą przejść, aby być razem. W tamtym czasie jedynym dzieckiem, jakie nadal mieszkało w domu, była osiemnastoletnia Kimberly, córka Harry'ego i Carol. Harry miał swobodę działania. Graham, ich syn, wspominał później, że jego ojciec miał pełny dostęp do leków, które podawał Carol. Harry mógł faszerować ją pigułkami nasennymi. Jeżeli ktoś przez całe dnie śpi, jego stan zdrowia naturalnie się pogarsza. Jednak w tamtym czasie nikt nie kwestionował tego, co robił ich ojciec. Z czasem dzieci Carol zaczęły zauważać, że jej stan zdrowia zmienia się w zależności od tego, czy Harry jest w domu. Kiedy ojciec był obecny, stan Carol się pogarszał, ale gdy znikał, Carol zaczynała się czuć lepiej. Graham wspomina, że kiedy to on i jego rodzeństwo podawali mamie leki, jej samopoczucie wyraźnie się poprawiało. Carol budziła się, pytała o Harry'ego, a czasem nawet wstawała z łóżka, żeby go szukać. W Grahamie zaczęły się budzić podejrzenia. Nie miał jednak odwagi kwestionować działań ojca. Rita, jego mieszkająca w szopie kochanka, była całkowicie oczarowana Harrym. On widział w niej przede wszystkim potencjalne źródło pieniędzy, a ona pragnęła, aby stał się jej partnerem na życie. Harry był bardzo przekonującym manipulatorem, co sprawiało, że Rita była gotowa zrobić wszystko, by go uszczęśliwić. W końcu zamiary Harry'ego wobec Carol zaczęły stawać się coraz bardziej oczywiste.
Harry pisał listy do księżnej Margarity, jak nazywał Ritę, w których wspominał o dwóch sercach oddalonych od siebie o pół metra oraz o tym, co planuje zrobić Carol. W tych listach pisał, że leki działają, ale proces potrwa dłużej niż zakładał. W jednym napisał: kiedy umrze, dom będzie nasz. Później te listy były analizowane przez detektywa Phila Gachegana. Phil odkrył, że Harry pisał w nich o rychłej śmierci Carol i o nowym, wspólnym życiu z Ritą, które mieli rozpocząć po jej śmierci. Listy te były dowodem na to, że Harry świadomie truł Carol z zamiarem jej zabicia. Piątek jedenastego września dwa tysiące dziewiątego roku stał się dniem, który rodzina zapamięta na zawsze. Tego dnia Kimberly wyjechała na studia, a Graham przypadkowo natknął się na ojca w miasteczku. Harry zachowywał się dziwnie, wydawał się zdezorientowany. Graham był wtedy ze swoją dziewczyną, a ojciec poprosił go o pożyczenie kilku funtów. Zaniepokojony Graham spytał, co u mamy. Harry odpowiedział, że śpi w domu. Kilka dni później, w poniedziałek, do Grahama zadzwonił jego brat Kevin, zaniepokojony dziwnym zachowaniem ojca. Powiedział, że był w domu, ale Harry nie wpuścił go do środka. Kiedy Graham po pracy poszedł do domu, aby sprawdzić, co się dzieje, ojciec powiedział mu, że Carol wyszła na spacer. Po chwili jednak zmienił wersję i powiedział, że pojechała do Dundee, bo chcą się tam wyprowadzić. Obłożnie chora matka mogła opuścić dom i pojechać gdzieś? To było niemożliwe. Graham zdał sobie sprawę, że dzieje się coś złego. Czuł, że coś jest nie tak. Jego ojciec Harry starał się bronić, ale jego wyjaśnienia brzmiały coraz bardziej nieprawdopodobnie. Wciąż utrzymywał, że Carol szuka nowego domu w innym mieście. Grahamowi udało się wejść do domu, ale nikogo tam nie znalazł. Po tym incydencie podjął decyzję, by wezwać policję. Kiedy policjanci weszli do domu, dokonali niezwykłego odkrycia. Sytuacja była wręcz irracjonalna. Pod łóżkiem znaleźli ukrywającą się Ritę. Zamiast przyznać się, że jest kochanką Harry'ego, Rita próbowała odegrać rolę Carol, twierdząc, że to ona jest jego żoną. Jednak plan ten szybko upadł, ponieważ jedna z policjantek znała Carol i od razu wiedziała, że Rita nią nie jest. Graham i jego rodzeństwo czuli, że stało się coś złego. Policjanci powiedzieli im, że muszą odczekać dwadzieścia cztery godziny, aby zweryfikować, czy ich matka wróci do domu.
To oczekiwanie było pełne niepewności i lęku. Choć dzieci Harry'ego i Carol Jarvisów wiedziały, że nie można ufać ojcu, kiedy powiedział, że ich matka żyje, chciały mu wierzyć. Graham wspomina, jak trudne było oczekiwanie. Mimo że mieli poczucie, że coś się wydarzyło, nie mieli jeszcze dowodów. Następnego dnia, gdy Carol nie pojawiła się w domu, policjanci rozpoczęli gruntowne przeszukanie i dokonali makabrycznego odkrycia. Więcej historii True Crime odkryjesz w telewizji Crime and Investigation Polsat. Pod podłogą domu znaleziono zwłoki kobiety. Jeszcze tego samego dnia dzieci Carol dowiedziały się, że ich matka została odnaleziona martwa pod podłogą ich domu. Ciało Carol było ukryte w małej przestrzeni, owinięte poszewką na kołdrę i związane taśmą. Miejsce to wyglądało jak typowa graciarnia, gdzie ludzie wynoszą niechciane i niepotrzebne rzeczy. Była pełna książek i starych mebli. W tym niechlujnym, przerażającym zakamarku leżało ciało Carol, przykryte stertą szpargałów. Harry Jarvis podczas przesłuchań i późniejszego procesu twierdził, że traktował swoją żonę z miłością i szacunkiem. Śledczy ironicznie zauważyli, że Jarvis mówił o swojej ukochanej, którą umieścił pod podłogą jak o kimś, kogo nie mógł zostawić. Okazało się, że miał nawet kłaść się obok niej i mówić do niej, bo trudno mu było żyć bez niej. Wierzył również, że uda mu się uniknąć konsekwencji. Tymczasem jego kochanka Rita Heister opowiedziała śledczym zupełnie inną historię. Twierdziła, że ona i Harry Jarvis kochali się, a on planował zostawić żonę, aby mogli razem zamieszkać gdzieś indziej. Rita zapewniała, że nie miała pojęcia, że Carol umarła. Ich planem było spędzić resztę życia razem w nowym domu. Wersje wydarzeń przedstawione przez Harry'ego i Ritę były mało prawdopodobne, ale policja miała problem z dowodami. Jarvis próbował wykorzystać brak naocznych świadków i konkretnych dowodów kryminalistycznych, co utrudniało udowodnienie, jak doszło do zabójstwa. A to było kluczowe – udowodnić winę. Prokuratorzy obawiali się, że dowody mogą być niewystarczające, aby postawić Jarvisa w stan oskarżenia. Plan Harry'ego Jarvisa wydawał się absurdalny, ale w tamtym czasie wyglądało na to, że i jemu, i Ricie rzeczywiście może to ujść na sucho.
Ostatecznie Harry Jarvis i Rita Heister zostali aresztowani za zabójstwo czterdziestosiedmioletniej Carol Jarvis. Oboje zaprzeczali, że mieli coś wspólnego z zabójstwem. Policja i prokuratura musiały udowodnić, że to oni ukryli rozkładające się ciało Carol pod podłogą domu Jarvisów. Proces rozpoczął się jako wspólny, ale w toku przygotowań obrońca Rity Heister złożył wniosek o osądzenie ich osobno. Obrońca Rity przekonał sąd, że nie ma wystarczających dowodów, by powiązać jego klientkę bezpośrednio ze śmiercią Carol. Argumentował, że nie ma jednoznacznych dowodów na to, że Rita w jakikolwiek sposób uczestniczyła w zabójstwie. Sędzia przychylił się do tego argumentu i postanowił oddalić zarzut zabójstwa wobec Rity Heister. Graham wspomina, że wraz z rodzeństwem poszli na rozprawę, zadając sobie pytanie, co zrobiłaby ich matka w takiej sytuacji. Uważali, że mimo wszystko, być może z miłości lub głupoty, stanęłaby po stronie Harry'ego. Podczas procesu Jarvis nieustannie zmieniał swoje zeznania, przechodząc z jednej niedorzecznej historii do drugiej. Prokuratura jednak dysponowała kilkoma kluczowymi dowodami świadczącymi o winie Jarvisa. Wiedzieli, że ciało Carol zostało znalezione pod podłogą, owinięte poszewką i taśmą oraz że Jarvis kłamał, kiedy dzieci pytały go o miejsce pobytu matki. W śledztwie kluczowe okazały się liściki, które Jarvis pisał do Rity, dowodzące, że truł Carol i planował ją zabić. Podczas procesu przedstawiono te karteczki przysięgłym, ukazując, jak Harry i Rita planowali zbliżającą się śmierć Carol i snuli plany o wspólnym życiu, jak to określali, gdzieś w raju. Stworzyło to dramatyczny obraz świadczący o tym, że nie była to przypadkowa śmierć. Graham wyznał, że oczywiście chciał, aby uznano jego ojca za winnego. trzydziestego marca dwa tysiące jedenastego roku przysięgli uznali Harry'ego Jarvisa za winnego popełnienia zabójstwa. Został skazany na dożywocie z minimalnym okresem piętnastu lat pozbawienia wolności. Graham przyznaje, że nigdy nie wybaczył ojcu tego, co zrobił. Pomimo prób zrozumienia, jak mogło do tego dojść, zachowanie Harry'ego podczas procesu, jego brak skruchy i nieprzyznanie się do winy sprawiły, że pytanie o to, co naprawdę się wydarzyło, na zawsze pozostanie bez odpowiedzi.
Po skazaniu Harry'ego Jarvisa przed sądem miała stanąć Rita Heister. Jej obrońca twierdził, że Rita na żadnym etapie nie rozmawiała o sprawie z nikim i nawet nie złożyła zeznań. Wobec tego postanowili zaprzeczyć jakiemukolwiek udziałowi kobiety w zabójstwie. Podczas swojego procesu Harry powtarzał, że nie był i nie jest w związku z Ritą, choć te twierdzenia szybko zostały podważone. Rita zaprzeczała, jakoby miała jakikolwiek kontakt z Carol Jarvis, ale prokurator miał dowód, który obnażył jej kłamstwo. Znaleziono odciski palców Rity na taśmie, którą owinięto ciało Carol. Proces Rity stał się sensacją medialną, trafiając na czołówki gazet. Ostatecznie uznano ją za winną utrudniania śledztwa i pomocy Jarvisowi w ukryciu zwłok. Rita została skazana na cztery i pół roku więzienia. Śledczy uważają, że Rita była ofiarą manipulacji Jarvisa. Choć zrobiła coś strasznego, gdyby nie spotkała Harry'ego, nigdy nie dopuściłaby się takiego czynu. Na żadnym etapie procesu Harry Jarvis nie okazał skruchy ani wyrzutów sumienia. Twierdził, że nie zabił żony, ale że zmarła ona z przyczyn naturalnych, a on w panice ukrył jej zwłoki. Graham wspomina, że ostatni raz widział swojego ojca na procesie. Po tym, jak Jarvis trafił do więzienia, żadne z dzieci nie kontaktowało się z nim. Wszyscy pamiętają dwudziesty dzień kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy Harry Jarvis po raz ostatni trafił na czołówki gazet. Zmarł wtedy w więzieniu na atak serca, odsiedziawszy zaledwie sześć lat ze swojego wyroku. Jarvis był manipulatorem, który lubił kontrolować innych i wierzył, że wie wszystko i jest sprytniejszy od innych. Przez lata oszukiwał ludzi, ale ostatecznie został uznany winnym popełnienia najpoważniejszej zbrodni – zabójstwa. Carol Jarvis zostawiła po sobie dzieci, które wciąż wspominają ją z miłością. Tylko rodziny już nie ma. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału na YouTubie, to warto to zrobić, aby nie przegapić naszych podcastów i innych materiałów, które publikujemy. Jeśli chcesz podzielić się z nami swoją opinią na temat tego, czego właśnie wysłuchałeś, to zapraszamy do zostawienia komentarza. Za każdy dziękujemy.
To już wszystko na temat tej sprawy. Jeśli interesuje Was tematyka True Crime w najlepszym wydaniu, oglądajcie telewizję Crime and Investigation Polsat. Stację znajdziecie między innymi w Polsat Box na pozycji numer trzydzieści dwa, w sieci Inea na pozycji sto siedemdziesiąt jeden, Canal Plus na pozycji dwieście dwadzieścia siedem, w sieci Netia pozycja dziewięćdziesiąt siedem, Orange pozycja czterdzieści dwa, w sieci Toya numer trzysta pięćdziesiąt cztery, a w U P C sto szesnaście lub czterysta pięć. Zapraszamy.